Siema, siema, z tej strony Miłosz, w sensie Patyk, tak mam na imię, to sorry, że jak będę się mylił, że będę mówił Miłosz, nie? Sorry, ale no wiecie, <laughs> mam na imię i tak już jestem przyzwyczajony. No i po prostu będziemy sobie teraz dzisiaj grać w Minecraft. Dzisiaj będzie pierwszy odcinek z Minecrafta. Myślę, że wyjdzie dobrze, a wy napiszcie w komentarzach swoje zdanie, czy wyjdzie dobrze, czy źle. Pierwszy odcinek z Minecrafta. <clears throat> Oczywiście zrobimy sobie podstawowe itemy. No nie? Bo przydałoby się. Raz, dwa, raz, trzy. Okej. Hyc, hyc. Mamy to. Kilof robimy. Pyk. I co? Oglądaliście tamte odcinki z Robloxa? No. O! Świnia. No taką to ja bym no normalnie o tak bym robił, o tak bym robił, o tak, o cały czas, o tak, o tak, o tak. Serio, przydałoby nam się jedzenie, więc chodź tu, świnia. Teraz tak bez beki. O, gdzie ty jesteś? Halo. Chodź tu, świnia! Świnia! No świnia ty jedna. Świnia! Świnia, świnia. Nie wiem, dlaczego tyle ta świnia jedna się, prawda, na jeden ten zabijać chce, ale no nie wiem. Nie pytajcie się mnie. To nie mój problem. Hyc, wychodzimy, hyc, hyc. Pewnie następny odcinek będzie z kolegą z Minecrafta. Więc, żeby oczywiście tego nie przegapić, to co musicie zrobić? Zostawić subika, lajka i w mordo, wtedy będzie normalnie tak, że jeszcze jak napiszesz komentarz, to normalnie przypnę ci serduszko normalnie i nagram z tobą odcinek. No, więc tak, dodamy się z Robloxie do znajomych i co? No i pogramy sobie razem, co? Jakim jesteście zdaniem to, co ja powiedziałem, co? Jak coś fajnego ominę, to w ogóle napiszcie mi w komentarzach, żeby... O kurczę, baby. Ten gość tak. Ten gość tak niemiły, baby. Płyniemy tam na wysepkę.
Może tutaj będą też O! Glowing Saka już widzę. W sensie świecącą ośmiornicę. Więc bardzo, bardzo spoko. Właśnie miałem mówić o aksolotlach, że tu mamy ocean i jak się zasiedlimy, to będzie fajnie, bo będziemy mieć aksolotli. Aksolota. Ja bardzo lubię aksolotle, więc fajnie by było. Sorry, że jeszcze muzyczki nie ma w tle, ale postaram to się ogarnąć. Może nie jutro, ani dzisiaj, bo dzisiaj to już raczej nie, bo dzisiaj już jest, no, nawet nie chcę wam mówić, która godzina. No, taka godzina jak w Minecrafcie jest. O kurde. O kurczę. Nie jest to zbyt ciekawie, nie widzowie? Może popłyniemy tam na wysepkę? Może tam nie będzie. Coś się świeci tam pod wodą, ale chyba nie, nie będziemy tam lecieć. A tutaj to już widzowie nawet mi nie piszcie w komentarzach, żebym tam szedł, bo nie pójdę. <gasps> Ty, mamy tą twierdzę. Ale nam się złożyło. Ty, widzicie, tam mamy twierdzę. Ha, jaka beka, bu. Jaka beka. Nie, oczywiście liczymy na tą wysepkę, bo jakby było inaczej. Oczywiście nadal będę sponsorował kanały moich kolegów. Lesiak 001 bez pauzy i Maxik 001 bez pauzy. Oni są z Granatpaka, dlatego się tak nazwali. I zachęcam też do subskrypcji ich kanału i mojego kanału. Żeby mi było fajnie i oczywiście wam. No to też nie jest zbyt ciekawie, co nie widzowie? No powiem wam, że nawet nie... No nie wiem, no co... O, coś tam, kurde. To jest, nie, to nie jest to twierdza. Nie no, widzowie, co ja robię? Jeszcze te mnie gonią, kurczę. O nie. O nie. Widzowie. Widzowie. Ratujcie, ratujcie. Wiecie, jak mnie możecie uratować? Zostawicie subika i możecie mnie uratować wtedy. Więc normalnie mordo zostaw suba, to nie wiem, co zrobię. Nagram cały odcinek na pewno.
I co? Napiszcie, czy chcecie odcinki z Minecrafta oczywiście, bo mi się to bardzo podoba. I jak będziecie chcieli, no to oczywiście. O kurczę. O nie. To nie jest fajne. To nie jest fajne, widzowie. On nie jest fajnym kolegą. On jest niefajnym kolegą. Uff. Goni mnie? Nie, polas sobie i dobrze. Dzisiaj pierwszy odcinek z Minecrafta to no, zbyt długi nie będzie, nie? I się nie dziwcie, że nie będzie taki zabawny. Ale dobra. Mniejsza z tym, zabawny nie musi być, tylko musi ciekawy być. Bum, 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 bum. I napiszcie w komentarzach, czy pasuje wam jakość tych filmików i czy mam jeszcze coś dopracować. Czy mam ogarnąć cięcia, jak się robi, bo no nie wiem, czy mam to robić, jak chcecie. Wyczerpanie mam na 3 minuty. Co jest grane, Mordini? Co no? Kurczę, jest taki ocean i nie mogę sobie nic robić. Jeszcze jest nocka. Płynę na tą wysepkę, może tutaj nie będzie żadnego moba, ale wątpię w to. Jak chcecie, żebym nagrywał z kamerką, napiszcie w komentarzach. Postaram to się ogarnąć. Cięcia też, napiszcie wszystko, napiszcie, co byście chcieli. To ja to zrobię, oczywiście postaram się to... No wcale tu nie mam, widzowie, mobów, nie? Nie widzicie tu dwóch creeperów, nie? Nie, wcale tutaj jeden nie stoi i wcale ten drugi nie chodzi, nie? Nie, no. O nie.
No siema, i co zrobisz mi w wodzie? Nic, no właśnie. Mordo mordiasty. Kurczę, to wyczerpanie na 3 minuty mi dało to zwierzątko nieciekawe i nie wiem, co to w ogóle daje, ale no, możecie napisać właśnie w komentarzach, co to może dawać. Dobra, kurczę. Nie mogę wytrzymać z tymi mobami. Jest tyle ich, że tyle ich świat nie widział normalnie. Oczywiście. No co, no, w tym odcinku serio nic tam ciekawego się nie ogarnie. Bo bez sensu, nie? I tu też są szkielety, no dlaczego? Wstaje dzionek! Jest. W końcu. W końcu. Nie będzie tych panów niemiłych, tych, co są tutaj, tych sorki. Tak, mam wrażenie, że normalnie nagrywam to w dzień, nie? Nie, nie mam takiego widzowie wrażenia, tylko normalnie w Minecrafcie wstaje dzień i mi się wydaje, że normalnie w prawdziwym życiu, a tak naprawdę w prawdziwym życiu jest pół do pierwszej. Więc zostaw subika i łapeczkę za to poświęcenie, że o której godzinie nagrywam te filmiki, nie? To jest nienormalne. Wiem, że pewnie wy oglądacie takich youtuberów, co oglądają, nie wiem, znaczy nagrywają, nie wiem, o 5 rano albo o 3 w nocy, ale wiecie. Ja mam osłabienie. Ile to jeszcze mam? 6 sekund, to dobra. Krowa, przesuń się. No. I co, no musimy iść tam na pustynię, bo widziałem o tam, o tam, o tam, o tam, o tam. Była pustynia, widziałem. Pojedziemy do tej pustyni. Zjemy jedzonko. Bardziej byśmy jeszcze musieli pokopać chwilę. I musimy ogarnąć kobla. O, widziałem, to jest kobel.
Na piecyk. Tu sobie zrobimy takie wejście, pyk. O, tutaj zrobimy sobie mój domek. Co? Widzowie, co na to powiecie? No taki tymczasem jest domek. Nie. No tutaj bierzemy to, bierzemy to. Tutaj sobie wszystko ładnie jeszcze powiększymy. I na następnym odcinku z Minecrafta pójdziemy oczywiście tam. Ale częściej na tym kanale chyba będzie Roblox, ale postaram się też dużo Minecrafta nagrywać, jak wam się to spodoba. Bo jak wam się to spodoba, to normalnie oszaleję, a jak nie, no to postaram się coś innego, ok? Widzowie, zamieniamy się tak, buduję piecyk sobie. Tutaj dam, no trzeba by łóżeczko ogarnąć, ale no nie ma, trudno. W następnym odcinku bardziej się ogarniemy, bo na razie to sobie wiem, może troszeczkę przepalimy. O tak, o. I w tym oto stylu kończymy ten odcinek. Jeśli wam się podobał, to zostawicie subika, lajka i nara.